Hello. Witam, cześć. Witam serdecznie wszystkich moich widzów. Pozdrawiam oczywiście z przepięknego, malowniczego miejsca. Miejscowość Strońsko, Beleń. Tutaj te piękne okolice. Jesteśmy na rybkach, jest niedziela. Byliśmy tu wczoraj, jesteśmy tu dzisiaj, jest godzina 16. Fajny czas. Posiedzimy jeszcze troszkę. Udało się nagrać jeden hol, co zobaczycie w tym filmie. Mam nadzieję, że jeszcze nagramy jeden, chociaż. No i zapraszam do oglądania, bo jest fajnie, jest miło. Mam nadzieję, że będzie ciekawie i ciekawy, fajny odcinek, bez odcinek z rybką. Ogarnęliśmy taki prosty program na telefon do montażu, więc zmontuję to jakoś i dzięki temu oglądacie właśnie ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zapraszam do polubienia filmu, do skomentowania oczywiście tylko w pozytywnej formie. Najlepiej. <laughs> No i miłego spędzonego czasu. Przełączę kamerkę, pokażę Wam tą okolicę. Tak jak mówiłem, jest to przepiękna, malownicza miejscowość Strońsko, Beleń. Naprawdę jest tu fajnie. Jest dzisiaj piękna pogoda, słoneczna, cieplutko. Także wypad na ryby jak najbardziej udany. Mile spędzony czas. Jest to teren, można powiedzieć, jeden z piękniejszych w tym regionie. Historyczny teren. Tak jak już wcześniej mówiłem we wprowadzeniu. O, pokażę Wam rybkę.
Muszę jeszcze zdjęcia zrobić. Jest to teren historyczny. Tu się odbywał front w czasie II wojny światowej, więc naprawdę... Kurczę, tylko żebym znowu nie wpadł. Przed chwilą, o, pokażę wam coś. Przed chwilą wpadłem. Z tego tytułu mamy takie. Bucik taki jeden, a drugi taki. Taki kosmita. Tu mamy klenika. Pokaż się, kleniku. A może tak zrobię. O, o, jest klenik. Ładny klenik. Dlaczego w siatce, a nie wypuszczony? Ano dlatego, że trafi do mojego stawu, do mojej glinianki. Zasili stan wód w moim domu. No tu nasz żelazobus. Pokażę wam jeszcze tą piękne okolice. Tu jest ten kościółek, tam dalej próbuję go przybliżyć. Szczyt tego kościółka. Nie wiem, czy ja przybliżę, czy oddalę. Oddalę. O, widać, o. Tam jest ten kościółek. Szczyt. Są naprawdę piękne tereny. Tu jest nagrywana inscenizacja II wojny światowej. Dokładnie. Zaraz pokażę. Tu są bunkry. Jeden z bunkrów. Zobaczcie, jakie piękne tereny. Tam dokładnie w tej chwili, jak pokazuję, na tej górce, co ten dom, odbywają się inscenizacje co roku w Beleniu. Także naprawdę jest fajny, przepiękny teren. Od dziecka lubię tu przyjeżdżać. Kolega do mnie dzwoni, nie wiem, czy to słychać. No, taki sobie to teren. Tu nasz żelazobusik.
Tu nasz żelazobusik. O nim zrobimy sobie też filmik kiedyś, bo będzie dosyć ciekawie, uważam. A tu nasza przepiękna miejscóweczka, na której dzisiaj łapiemy. I z której właśnie będzie cię oglądać hol. No jest, powiem wam, że jest, no jest torpeda, jeśli chodzi o miejsce. A teraz tak wam pokażę mojego obronnego psa. Suncia, która miała mnie pilnować. Suncia, Suncia moja, ty miałaś pilnować tu, żeby do pana nikt nie podszedł, miałaś czekać, a ty tymczasem co? Drzymka w samochodzie. No dobra. Nic nie zrobimy. Chce pospać, to niech śpi. Dobra, wracamy na miejscóweczkę. Teren mniej więcej wam pokazałem. Bierzemy się za dalsze wędkowanie, bo o to w tym wszystkim tu chodzi. O łapanie ryb. No przy okazji pokazać te piękne krajobrazy jak najbardziej. No taką mamy dzisiaj miejscóweczkę. No nie, no jest po prostu klasikos. Mhm. Przeważnie jak odchodzę od wędki, to mam branie. Ciekawe, czy mieliśmy, czy jest pusty haczyk, czy nie. Dzisiaj słabiej biorą. Także nie wiem, czy nie przeniosę się za jakiś czas na inne miejsce. Dobra, no to do zobaczenia w kolejnym ujęciu.
Mamy klenisko ładne. O, z kilo. Dlatego dzisiaj zważymy. O, ładne. Ładnego mamy klenika. Poprawię tą kamerę, bo nie byłem w ogóle przygotowany, wiecie. Tylko miałem szczęście, że założyłem na patyka kamerkę. Po cichutku, bo ale ładny klenik. Same klenie, patrzcie. Ale te haczyki, co kupiłem, to wam powiem, że o, dobra rzecz. Już wam pokazuję rybkę. Dziś na spokojnie, bez paniki. Ładne klenisko, ładne. Powiem wam, że o, znowu to samo. No, proszę cię, do zdjęcia. Ua. Ślizgi jak ryba. Dosłownie ślizgi jak ryba. O, takie kleniątko. Ładne. Powiem wam szczerze, że z ciekawości go na szybko zważę. Ale myślę, że koło kila. Ach, tak nieładnie wam zaprezentowałem. O, super klenik. Nie no, z kilo to chyba przesadziłem. Zaraz zobaczymy. Czekaj, rybko. Zrobimy zdjątko. I do siatki. Dlaczego trafiałem do siatki? Żeby nie było. No, 760. Nie, odwrotnie kamera pokazuje, dobra. Trafiłem do siatki dlatego, że mam wykopany stawik, fajną glinianeczkę. I sobie tak trochę zarybiam. W zeszłym roku wpuściłem, przeżyły. To w tym roku po prostu też coś puszczę. <clears throat> Także idziemy, przepraszam, po siateczkę teraz. No i klenik trafi do siateczki. Także za chwilę się widzimy. Ariunka, chodź. I łapiemy dalej. Szkoda czasu, bo jak podeszły, no to jest taki teraz ten moment, że można coś złapać. Zrobię zdjęcie i bierzemy się dalej za wędkowanie. No to do zobaczenia za chwilę. Idzie Mariunka po siatkę. A więc udało się złapać klenika. Ważyliśmy 80 deko, niecałe. Fajny, gruby klenik. Także skupiamy się dalej. Może jeszcze podejdą. Nie ma co. Próbujemy dalej. To są takie moje pierwsze filmy, moi drodzy. To za bardzo też nie wiem, co mówić, nie? Długo nie będę wam mówił o tym samym, także po prostu tak bardziej może pokazać niż gadać. No, takie fajne miejscóweczki. Tylko klenik cholernie, nic innego nie chcę wziąć, tylko No witam w kolejnym ujęciu. Udało się, niestety holu nie nagraliśmy, bo rozmawiałem przez telefon, nie udało się tego ogarnąć, ale udało się złapać drugą rybkę na dziś. Mniejszą co prawda, ale też piękny, ładny kleniczek. No, kochana, tylko zapozuj. O, taki oto kleniczek dzisiaj się udał. Też fajniutki, też zgrabniutki. Zrobimy fotkę. Ale może się no muszę przełączyć na aparat. Niestety jesteśmy na telefonie, więc to połączyć jedno z drugim jest trochę skomplikowanie. Dobra. Udało się, mamy drugą rybkę na dziś. Jak widzicie, fajniutka, ładniutka, zgrabniutka, przepiękny klenik, pięknie ubarwiony. Także no, dzień zaliczamy do udanych. Dwie sztuki to już jest o tej porze roku. Naprawdę dosyć spory sukces, jak dla mnie bynajmniej. Dobra, do zobaczenia w kolejnym ujęciu i miłego oglądania zdjęć potem, które na pewno też tu dorzucę na filmiku. No to pa. No i mieliśmy okazję podziwiać paralotniarzy. Super sprawa. Nie no, muszę się w tym roku przelecieć. Tutaj u nas można latać. Są loty. Muszę się zorientować, jak to wygląda. No super sprawa.
Pomachał nam pan, za co dziękujemy i pozdrawiamy. Także inne ujęcie, bo zarzucają mi, że te same ryby wam pokazuję. Nie mam jednego gumowca, bo bym się pierniczył. Więc nie, to nie jest ta sama ryba, bo kolejny raz niestety jest inne ujęcie. I po prostu biorą. A jak biorą, to się je po prostu łapie. Tak to wygląda. Dobrze. Zademonstrujemy wam teraz rybeczkę. O kur... Po czym pójdzie, trafi do siateczki. Kolejny klenik. Zrobimy fotkę. Tym razem może, słuchajcie, zachodzą podejrzenia. Moi znajomi mnie podejrzewają, że robię <laughs> zdjęcia z tą samą jedną rybą. No nie, nie jest tak. Nie robię z tą samą jedną rybą. Jaki to by miał sens? Chwalenie się po prostu, że złowiłem, a Różnica jest taka, że teoretycznie chodzi o to, żeby się pochwalić, że złowiłem, a w praktyce założeniem tego kanału było to, żeby pokazać, że są ryby, że się łapie ryby, a nie o to, żeby się, kurczę, chwalić, że no nie wiem, że ile to złapę czy coś. No tyle złapałem, tyle pokazuję, nie złapę nic, to nie pokażę nic. Także no, powtarzam, to nie są te same ryby. Czy z wczoraj, czy z dzisiaj, to <laughs> były inne ryby, nie? Może ja wezmę kamerkę, przełączę i pokażę, że są te trzy rybki. Dobra. O, tutaj, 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 tutaj. Motolotnia, ale zanim wam pokażę, to pokażę. Super, powiem wam. Chłopaki na motolotniach. No i w tym momencie widzicie, kit z rybami wyszło. No, dwóch głaskeczków. No dobra, nieważne. Idziemy. Ale pięknie. Zimno się robi. Moja sumcia. Kochana. W pionie nagrywam. Wkurza mnie nagrywanie w pionie, ale już tak zostanie. Dobra. Żeby się znowu nie wtaplał, bo... O! Są trzy kleniki. Szybko wam pokażę, żeby nie... O, to nie są te same ryby. To są ryby z dziś. O. O, to są... A tu jestem ja. <laughs> Nie męczymy rybek. Przepiękne. Wrzucamy do wody. O, okej. Są bezpieczne. Także okej.
No więc tak na koniec dnia dzionek uważam za udany. Udało się złapać trzy ładne kleniki. Jeden myślę gdzieś tak około kilograma, dwa mniejsze. Także dzionek uważam za udany. Myślę, że Wam się to spodoba, ten film. Jak sobie go spodobał, to już go oglądacie. No i proszę Was o wyrozumiałość, no bo jednak jestem totalnym amatorem, jeśli chodzi o filmy na po pierwsze z wędkarstwa, a po drugie w ogóle jeśli chodzi o filmy. A już o montażu nie wspomnę. Także dzięki za oglądanie. Pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnym wędkowaniu. Serdecznie pozdrawia kto? Żelazny Wędkarz. Dla Was. Słuchajcie, na koniec dnia powiem Wam tak. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, pozdrawiam. Cześć, witam Was serdecznie. Z tej strony witam Was, jak by to powiedzieć, pierwszy raz, na pierwszym filmie. To bez sensu.